Kiedy używać quedar, a kiedy quedarse? Buenas, witam Cię serdecznie na hiszpański Zapytaj Poliglotę. To nagranie z serii Un momento, por favor i wyjaśnię Ci, kiedy używać czasownika quedar, a kiedy quedarse. Zacznijmy od czasownika zwrotnego quedarse. Oznacza on zostawać, na przykład zostawać gdzieś. Powiemy me quedo en casa. Zostaję w domu. Czasownika quedar możemy użyć w różnych sytuacjach, między innymi w przypadku umawiania się z kimś, czyli quedar con alguien. Mamy tutaj na myśli umówione spotkanie. Na przykład este viernes quedo con mis amigos. W ten piątek spotykam się z moimi przyjaciółmi. Albo gdy dopiero umawiamy spotkanie, możemy zapytać a qué hora quedamos? O której godzinie się umawiamy? Czasownika quedar użyjemy również, gdy mówimy, że czegoś już nie ma, czegoś zabrakło. Na przykład no queda más leche. Nie zostało więcej mleka. Nie ma mleka. Albo gdy pójdziemy do restauracji i wybierzemy danie, którego już nie ma w tym momencie dostępnego, możemy usłyszeć od kelnera lo siento, no queda. Przykro mi, już nie zostało, już nie ma. Czasownika quedar możemy również użyć, gdy mówimy, ile czasu lub jaka odległość nam do czegoś została. Na przykład queda un mes para empezar el nuevo curso. Został miesiąc, aby rozpocząć nowy kurs. Albo gdy staramy się dojechać przez zatłoczone miasto na umówione spotkanie, możemy poinformować znajomych me quedan cinco kilómetros. Zostało mi pięć kilometrów. Czasownika quedar użyjemy również w kontekście ustalania czegoś. Na przykład quedamos en comprar un piso en España, czyli ustaliliśmy, że kupujemy mieszkanie w Hiszpanii. Albo po dłuższej dyskusji, gdy nie jesteśmy pewni, jaka jest ostateczna decyzja, możemy zapytać en qué quedamos? Na czym stanęło? I na zakończenie czasownika quedar możemy użyć między innymi ze słówkami bien, dobrze, czy mal, źle, gdy mówimy o tym, jak ktoś w czymś wygląda. Na przykład, gdy ktoś przyjdzie w nowej koszuli, w której wygląda fantastycznie, możemy powiedzieć te queda muy bien. Leży na tobie bardzo dobrze, wyglądasz w tym bardzo dobrze. Przećwicz teraz użycie czasownika quedar i napisz przykładowe zdanie w komentarzu pod tym nagraniem. Jeśli chcesz uczyć się języka hiszpańskiego szybko i skutecznie, dołącz już dziś do naszej aplikacji Język w piętnaście minut lub zapisz się na intensywny kurs hiszpański w trzy miesiące. Linki znajdziesz w opisie tego nagrania. Obserwuj hiszpański Zapytaj Poliglotę na YouTubie, Facebooku, Instagramie i TikToku, gdzie publikuję ciekawe i przydatne zwroty. Nos vemos pronto!